Teraz czas przesłuchać to Genzie, bo jestem aż ciekawy tej nutki, jak Julita z Kostkiem się pokazali tutaj, nie? Jestem tego tak ciekawy. A taki fajny vibe szkolny to jest zrobiony, że wiecie, że Julita i Kostek są nowi, to że w porównaniu do nowych w szkole, fajnie to jest zrobione.
Uciekam już od natłoku i myśli. Dobrze, że wokół bliscy. Wiesz, możesz mieć przyszłość taką, jak wyśnisz. Wszystko kwestią ambicji.
Dobra, ja mam nadzieję, że Mortalcio tutaj tak ładnie poleci jak zawsze i Mortalcia pochwalę jak zawsze, <laughs> bo Kartonii, no powiedzmy, że no.
Unosi mnie, nie chcę schodzić na ziemię. Trzymam w środku nadzieję, że dobry mam cel. I choć czasem wiatr wieje, twardo stoję za sterem.
Mam wrażenie, że Bartek Kubicki lepiej poleciał w tej piosence Trzech Króli. W tych piosenkach Trzech Króli lepiej poleciał niż w piosence swojej, powiedzmy. Ale no, nie wiem, w piosence Trzech Króli lepiej poleciał niż tutaj.
Muszę pisać swój nowy rozdział, patrzę w przód. Swoją drogą pójdę znów.
A zbyt tuż. Muszę pisać swój nowy rozdział, patrzę w przód. Swoją drogą pójdę znów.
Nie, jak na pierwszą ich piosenkę, nie mam się do czego przyczepić. Jak na pierwszą piosenkę, że to jest pierwsza piosenka, którą nagrywali, to nie mam do czego się przyczepić, jak nawijają. Ale i tak czekam na Mortala, aż wleci. Bo Mortal jak zawsze pewnie wleci na swoje.
Przyszedł już czas domknąć stare rozdziały. Patrzę wstecz i mam ciary. Dziś nowy vibe, uśmiech gości na twarzy. Czekam, co się wydarzy.
Czekam, co się wydarzy i co zgotował los. Od roku buduję sukces, już nie sięga wzrok. Wokół pełno nowych ludzi, no i nowy ląd. Dzisiaj wreszcie płynę z prądem, nie jak wcześniej pod. To wszystko dla mnie jak sen, sen. Spełniamy kolejny cel, cel. Spełniamy kolejny. Spełniamy kolejny.
Tak jak mówiłem, czekam, aż Mortal się poleci, bo nie, mi się wydaje, że każdy z nutki na nutkę, tak każdy w tej nutce poleciał gorzej, ale i tak Mortalcio mi się podoba. Nie, akurat, no szczerze, każdy z nich poleciał tak średnio w tej nutce jakoś. Julita i Kostek jak na swoją pierwszą nutę zajebiście, a do Mortalcia nigdy się nie przepię.
Muszę pisać swój nowy rozdział, patrzę w przód. Swoją drogą Pójdę znów.
Aż wyschnie tusz. Muszę pisać swój nowy rozdział, patrzę w przód. Swoją drogą pójdę znów.
Kurwa, trzeci kadr, jak oni wchodzą do tej szkoły, kurwa, nie? Oni trzeci raz wchodzą do tej szkoły. Cały czas są w tej szkole, ale trzeci raz wchodzą do tej szkoły, nie? Ja nie wiem, jak to się dzieje.
Nie liczyłbym, że coś takiego mnie spotka. Dzisiaj życie to spontan.
Ewidentnie ta nuta jest za spokojna na nich wszystkich. Ta nuta jest za spokojna na nich wszystkich. Oni nie pasują zbytnio tutaj. To jest za spokojne na nich.
Łapię znów dni, mam coraz to większe chęci. Żyję chwilą jak w daily.
Ale zajebiście robiony jest ten teledysk, że jakby to całe Genzie w tym teledysku pomaga w różnych sytuacjach Kostkowi, Julicie, tym, którzy są nowi w Genzie. To jest akurat zajebisty pomysł na teledysk.
Wchodzę na szczyt, a nie mogę wyjść z presji. Czy to cena za prestiż? Pomimo ryzyk, serio jesteśmy wdzięczni. Teraz wzmacniamy więzi.
Nie, Hania jeszcze w miarę git tutaj poleciała. Hania jeszcze tak chyba najlepiej tak mi pasowała do tej nutki. Bo ta nuta jest za spokojna na nich wszystkich. Ona jest za spokojna na nich, to dlatego mi tak nie siedzi coś tutaj.
Muszę pisać swój nowy rozdział, patrzę w przód. Swoją drogą pójdę znów.
Aż wyschnie tusz. Muszę pisać swój nowy rozdział, patrzę w przód. Swoją drogą pójdę znów.
No pa, chyba pierwszy kadr, jak oni w końcu wychodzą z tej szkoły, a nie wchodzą. Pierwszy kadr, jak oni wychodzą, a nie wchodzą do tej szkoły. Zajebisty był ostatni kadr, taki serialowy trochę, że oni idą, tam jest zachód słońca, oni wszyscy idą w tamtą stronę, w stronę zachodu. Fajne, fajnie pomyślane, no.